Witam wszystkich hodowców. Wreszcie muszę coś nagrać. <coughs> przepraszam, coś nagrać. Raz kamera siada, raz to. Raz lot nieudany, ale są mi udane. U są w tym roku warunki ekstremalne. Proszę zobaczyć. Kurde. Za 10:12. Zachmurzone, nic nie widać. Miała być pogoda. Ja nie wiem, co będzie. A tak ja tamtym tygodniu. Puścili gołąbki. Gąbki latały na miejscu półtorej godziny. Jedni dostali go, a drugi za półtorej, ja dostałem za godzinę. I, i, są, I są straty. Niektórzy to już nie wkładali. Dzisiaj mamy 450, 240. Jest pod wiatr. Niby na miejscu wypuszczenia puścili 11.5 z tego długiego. Jest pięknie, ale pod, pod że nie wiem ile kilometrów, a dosyć dużo. Jest zachmurzone. Ja dzisiaj byłem 50 km od domu. To jest wrzawka. Rano ja no, była taka mgła, że prawie nie było nic widać. Nie wiem co będzie. A z tego 240 nie puścili jeszcze. Czekają. Także no nie daj Boże, jakby to jakby się to nie cofło, to zajbę do To już będzie polo tak. No, zobaczymy co będzie. Myślę, że, że się to cofnie, zrobi się pogoda. W tym roku to jest już... W 10 lat nie pamiętam takiej wiosny jak w tym roku, żeby było to takie mgły. Nieprzewidzialne pogoda za chwilę, mgła i koniec, i nie widać. Chore wszystko, no ale tak jest, co zrobić? Zobaczymy. Są straty, ludzie mają okropne, a ja też mam tam w tygodniu 5 brakuje i nie ma, nic nie dochodzi, nie dzwoni. Mówię o 35 km, a, a ten krótszy 130 się cofli, było 180 na 130, to wszystkie w domu dobrze siadły, nie powiem, że źle, dobrze siadły, ale z tamtego, to gdzie to godzinę, od pierwszej gołębi za godzinę gołębia, jedni dostaje, drugi nie dostają, to jest chore. Mówię prawdę tak jak jest, bo, bo to się nie da ukryć. Takie warunki, co zrobimy? Nic nie zrobimy tak gołębia się, a to są loty i jak się włoży gołębia do, do kosza to nie wiadomo czy on wróci czy nie tak samo jak dzisiaj proszę zobaczyć jaka pogoda bardzo brzydka nie wiem zobaczymy co będzie ale czekamy mówię już muszę to nagrać no bo to już robi się chore że raz raz kamera siadła tak mówiłem znaczy włączyłem i nie wyłączyłem i, po, i poszedłem na kawę i godzinę chodziła i nadowała się i koniec. Także czekamy, w na pewno już po locie, bo macie pogodę, tego co widziałem, a my wczoraj Belgowie puścili mgle, szły takim gle nie wiem jak tego gołębie doszło, czy, czy, mają jakie, nie wiem, ale, ale było bardzo źle i w lewo, w prawo tak latało jak głupie. Dobra, czekamy. taka mała informacja jeżeli by kto chciał jeszcze jakiegoś módka z mojej hodowli to tylko z i na zamówienie bo inaczej to nie ma Jak macie ochotę proszę zadzwonić nie ma problemu wtedy się coś odstąpi nadal jest mgła ciemno Także troszeczkę niby to Jasno, ale będzie ponuro. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. No to tyle, czekamy. Witam ponownie. Zrobiła się super pogoda. Chcę zobaczyć. Myślałem, że nie będzie, ale dzisiaj chyba mamy szczęście. Pierwszy raz tak się zrobiło, że się wszystko usunęło bo ja mnie to był już koniec lotów czekam 16 godzina 11.5 wypuszczone 45 km i o 14.240 pod wiatr ale wiatr trochę się uspokoił także głębie polecą szybciej nie? zobaczymy liczę 17.30 coś może wpaść czekamy jest pierwszy gołąbek z tego dalekiego, nie, nie wiem dokładnie. Nie, 240 km. kilometrów. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 Nic nie pikali, tak? Zmęczony? Gdzie moja szampionka? Ale tu stąd. sąd Czekamy. Myślę, że będzie dobrze. Nie? Kolega przyjął, może szczęście przywiózł. Jest samiczka, drugi gołąbek, chociaż cioć typowana. Chodź, chodź, chodź. Yes. Yes. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 to jest z dalekich dystansów. Chodź, chodź, chodź. Ty kruki, ale Ty krótki, ale chyba Ty właśnie, co zginąłem, jestem brat tych szampionów. Piąty gołąbek. Bardzo ciężko. Na trasie nie było pogody. To niemożliwością, nie? Tu wyjdziesz i inne żyć szybciej, ludzie wolniej, teraz będzie Nie typowałem. nie go zatypował ja. ten... jest go. Ale co to nie wiem? Jest go Dwa. Sami czaję. chociaż.

Nie damy na pewno. Chodź, chodź, cha, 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 chodź. Nie będę na tak na tym. chodź, Nie słyszy tutaj standard. Proszę. No Daleki dystans.

W jest tu Chodź, chodź. Jedenasty ptaszek, chodź. Ten, jak przyszedł w tamtym tygodniu, wziął go całe do środka, bo się na klawinie Chodź, chodź, chodź. A dzisiaj w porządku. Chodź, chodź. No, chodź. Chodź, chodź. Chodź. Chodź, chodź, Marsak, chodź, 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 nie wiem Mówiłem ci, 15, 20, gdzieś? Chodź, chodź, tam tamta z krótkiego, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 one są przytypowane. No to teraz się twoim A Tak, tak, to ja Chodź, 5 minut stracił no chodź patrz wziął weź i walnęł to no. od północy przyszła to jest z krótkiego samica nadal kiedyś tam biała też przyszła z chodź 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 13 gołąb ale popatrzcie nic nie ma tutaj Chodź choć, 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 sem razy żywe. Chociaż, ciocia, choć Choć, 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 dosyć, do jasnego, ja pysam, choć. Choć, choć, chodź, choć. No A, chodź, choć, choć, choć. No ciocia, ciocia, choć ciocia, e, no Choć, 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 choć. Choć. ciocia, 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 choć, choć, choć. ciocia, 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 Nie róbcie ciocia,

Chodź, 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 chodź. to jest to skrótkiego? Skrótkiego. Ten nie ma problemu. Pierwsza na liście. Chodź, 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 chodź. chodź moja szampionka. Nie. Chodź. Van de Bul. Chodź, chodź, chodź. Niech go będzie ptak. A. No nie, nie z krótkiego teraz. Jedným ročným daje, víš. jak válný uděláš? Hoď, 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 hoď. Člapka. Hoď, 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 hoď. No, hoď. loty bardzo ciężkie, skrótki go super jestem zadowolony, ciężko było samicy tej najlepszej, co miała w 14 konkursów tamtego roku nie ma jej do tej pory w tej 450 nie ma się się tym pochwalić no, jest bardzo ciężko, nie wiem Tak mamy wszyscy jednakowi, jedni mają wcześniej tego, ale nie wiem co powiedzieć, pod wiatr. Przychodziły z każdej strony ptaki. To jest, bo tak wam pokazywałem okropnie. Jest, pogoda jest niesamowicie zła. Do 14 byłam mgła, była zachmurzone. No i nie wiadomo, jak po trasie było, i rozwaliło te ptaki. No i z krótkiego nie mam co narzekać. Nie, nie wiem, czy nie będzie miał nawet pierwszego, mi się zdaje. No tak się mi coś zdaje, nie jestem pewien. O 21 mamy otwarcie, czekamy jeszcze na ptaki. Jeszcze parę brakuje. No co zrobię? Tak, tak, takie życie, takie są warunki, nie? Zobaczymy, oby się tylko zeszły i tyle. Życzę Wam powodzenia, dobrych lotów i do następnego.